Okej, pomachamy tam ludziom. Bo właśnie dzięki temu portalowi się tutaj w ogóle znaleźliśmy. Także jeżeli ktoś nie wie, że się da, no to my jeszcze dzisiaj z rana byliśmy właśnie tam, oto w Lublinie. A teraz się nagle znaleźliśmy tutaj w Wilnie. W jaki sposób? Spróbujcie sami, wystarczy podskoczyć przed wbiegnięciem i już się tutaj właśnie znajdziemy.
Can I be your superhero? Superhero. Superhero.
Ja tu jeszcze korzystam z e, miasta, bo zaraz uciekamy. W dwie strony lecieliśmy Flixbusem. W jedną stronę wyniosło nas to chyba sześćdziesiąt złotych za osobę, w drugą siedemdziesiąt złotych za osobę. No i wybraliśmy tak, żebyśmy jechali całą noc, więc wyjeżdżaliśmy z Warszawy o dwudziestej trzeciej i tutaj byliśmy na godzinę siódmą. No i powrót tak samo o dwudziestej trzeciej na godzinę siódmą. Dzięki temu robiliśmy tylko jeden nocleg. No i nocleg mieliśmy tutaj pięćdziesiąt złotych za osobę za noc, więc stówkę łącznie nam wyszło. Co więcej, tutaj sporo miejsc było za friko, także troszeczkę pozwiedzaliśmy za darmo. Dorwaliśmy się na jakieś, na jakieś tutaj koncerty za darmo. Znaczy to w sumie były próby, ale nam to wystarczyło, bo nie musieliśmy płacić. O właśnie tutaj nawet teoretycznie do nich sobie przejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Ale już się pakują, troszeczkę będzie ciemno. Tak, już się wszyscy zbierają. Już się pokończyło. Ale my się dorwaliśmy tutaj właśnie na wcześniejsze próby za darmo. Także żyć nie umierać, jeżeli chodzi o to. Zaraz tutaj tylko wydostaniemy się na jakieś światełko. Ok, a jeżeli chodzi o muzea, to muzeum, e, Muzeum Pieniądza z Afryką, więc jest opcja, żeby sobie zobaczyć, jak wyglądała cała historia euro e, i tutaj litewskiej, jak i też innych walut. E, muzeum, e, byliśmy w Muzeum K G B, tam zobaczyć, jak, jak wyglądała cała historia Litwy podczas wojny. E, też fajnie, też zobaczcie w nagraniach pewne urywki. No a co do jeszcze jednego miejsca, to odwiedzaliśmy muzeum, znaczy muzeum, e, Zamek Królewski. Także w niedzielę tam jest za friko, także jak coś, no to też polecamy.
My tylko oczekiwaliśmy tego, żeby było gdzie spać, e, gdzie się chwileczkę nawet pobawić, bo tam e, graliśmy sobie w chowanego, więc e, jak za taką cenę mieliśmy tam kuchnię, mieliśmy łazienkę, więc nic więcej nam nie było potrzeba na takim wyjeździe. Lepiej niż w Belgii, bo w Belgii zaoszczędzić, tak, tak.
Dlatego, żeby, dlatego, żeby zaoszczędzić. Yy, tak, zaoszczędzić.
W Belgii przypomnę, że siedem kilometrów zamówiłem nocleg od centrum, tutaj tylko dwa i pół.
Tak.
Jest, jest okej. Za ile to dziesięć minut mam oddać te klucze?
Chyba tak.
O, tutaj was zaprosimy, od razu pokażemy wam, jak ładnie wygląda nasze W C.
Tak.
Zrobimy tutaj taki road tripek. Ogólnie to ja myśl, mam nadzieję, że tu światło jest.
Nie ma światła tutaj, niestety.
Nie, gdzieś jest. Jest światełko, tam są prysznice. Tutaj są łazienki, nie będziemy mówić, co się tutaj robi, ale tutaj niektórym byśmy wytłumaczyli.
Ale jest biały papier, nie ma szarego, jest biały, mięciutki.
Tak. Ale ja myślę, że tutaj niektórym trzeba było wytłumaczyć, co się robi w tych, bo jak tak jeżdżę autobusem, to, to tak myślę, że nie każdy, nie każdy wie, na czym to polega. Że tu się wodę odkręca się, mydli się, jest czystym. Ale to, tak, to później zrobimy na inną stronę taki, wiesz, <laughs> nagranie zrobimy.
I wchodzi się tutaj jeszcze. Na OnlyFans.
Także no to, to na innej stronie będzie już. O, tutaj drzwi nie zamykamy ogólnie.
Można się poczuć ogólnie jak na koloniach po prostu.
Tak. A teraz właśnie, czekaj, tutaj nie wiadomo, kto wypadnie.
Oglądamy tajemnic.
O. I tak, a tutaj już prąd mamy.
Pokój jest luksusowy, bo jest czteroosobowy, na nas dwóch.
Właśnie. Cztery, czyli może ktoś przyjść.
I mamy nawet płaski telewizor w cenie pięćdziesiąt złotych za dobę od osoby.
Właśnie to jest warte wspomnienia, że to jest dalej te pięćdziesiąt złotych, bez żadnych dopłat. Co więcej, pozwolili nam przyjść wcześniej. Mamy też lodówkę, niestety nie była pełna. Cztery łóżka, cztery łóżka, nie będziemy tłumaczyli, co tutaj właśnie na tych, ten, to się śpi na łóżkach generalnie, nie?
Ale my ją zaraz uzupełnimy.
Też na innych stronach co innego możecie znaleźć, a to się śpi generalnie. No i co więcej, no, no to tyle, no dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę, kochani.
Jesteś. <laughs> Jak szybciutko. Mam McFlara. Co? Nie, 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 nie. Na początku pobiegłem wyżej, jakiś koleś się złapał. Grałem. Nie, znaczy teraz nagrałem. Akurat zbiegałem. Ja myślałem, że dłużej to zajmie. A nagrałem. Jeżeli chodzi o śniadanka w Donacie, to jest takie fajne, klimatyczne miejsce. No i jeżeli o miejsce, to chodzi tyle. Jeżeli chodzi o jedzonko, to za taki zestawik dwadzieścia euro, czyli około sto złotych. Się opłaca, to ja nie wiem. Ale jeżeli chodzi... Trzymaj. Jeżeli chodzi o restaurację w, tutaj na Litwie w Wilnie, to bardzo pilnują covidowych sytuacji, więc tutaj musieliśmy przedstawiać te wszystkie paszporty, czy jakieś testy. Czy to jest spoko, to zostawiamy każdemu do, tutaj do myślenia, ale jedzonko jest ok, chociaż trochę drogie. Także enjoy.
Musimy jeszcze spróbować. Kacper, Kacper, Kacper.
Ty wiesz, dasz radę, dasz radę.
Synek, wsuwaj to.
Mm.
Popchnij bekonem.
Tak, tu możemy sprawdzić, ile będziemy warci, jeżeli bylibyśmy złotem. Oczywiście wiadomo, ja jestem tyle warty,
Pół kilo przytyłam. Pół kilo.
a ty jesteś coś mniej warta ode mnie.
Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas, davė savo mokiniams tardamas: Imkite ir gerkite.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Chleb kupić, nie?
Tak, ale chcę zobaczyć po prostu, wiesz, tak ciekawość.
Przywiozę do Polski szynkę.
To jest ten kindziuk taki litewski też.
Co jest?
Kindziuk, to jest taka kiełbasa.
Nie znam.
Liga ma marynowane przeze.
Już pustki. To jak targ, powinniśmy przyjść o szóstej rano. To są te kiełbaski lżejsze? A co to jest? Mój przewodnik. Za kiełbaskę. Dogonię ją. Tam już gotowe kiełbaski. Tutaj jeszcze nie gotowa kiełbaska. Halo?
Na polowanie to bym go nie zabrała.
I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.